Musisz teraz powiedzieć coś
O!
Halo, dzień dobry.
zachęcającego.
E, żaba.
<laughs> No to już mamy wstęp do naszego filmu.
Zaczynamy.
Skąd pomysł na organizację konferencji Open Space?
Jest to jedna z wielu konferencji, które organizujemy i organizowaliśmy w Technoparku. Natomiast tym razem chcieliśmy zastosować nieco inną formułę. A skorzystaliśmy z tego, że prowadzimy zajęcia z innowatyki, zajęcia z zakresu kreatywności, no i staramy się szukać nowych metod, a którymi moglibyśmy organizować nasze wydarzenia. A przez zupełny przypadek, ale może to nie był przypadek, ale właśnie prawidłowe zrządzenie losu, a spotkaliśmy się początkowo a, tylko z Michałem Szporem, natomiast później z całą grupą osób, które chciały z nami organizować wydarzenie w innej formie i takie, które będzie miało zupełnie inny skutek niż standardowa konferencja. Chcieliśmy znaleźć coś na miarę naszych oczekiwań, coś, co a, spowoduje, że ludzie będą mogli się wykazać kreatywnością, będą mogli współpracować nie tylko w czasie konferencji, ale również podczas jej tworzenia i przygotowywania. A w ten sposób powstała grupa inicjatywna, chyba tak możemy to nazwać, która doprowadziła do zorganizowania tej konferencji. A to jest inna konferencja niż pozostałe, które organizujemy, ponieważ ona również ma taki skutek a po w samym wydarzeniu. No, dochodzi tutaj do sieciowania osób, które brały w niej udział. Jest też konferencja, w której każdy z y, uczestników może stać się moderatorem poszczególnych małych wydarzeń w, w ramach naszego wydarzenia.
Wiesz co, to jest tak, że jak się robi wprowadzenie, to generalnie dosyć szybko czujesz energię grupy. I ja miałam takie wrażenie, że jak robiłam moje wprowadzenie, to ludzie byli bardzo zaintrygowani, bardzo zaciekawieni. I jest taki moment, kiedy ludzie zaczynają zbierać swoje sprawy i przeważnie się wtedy mówi, że do minuty trzeba czekać albo do dwóch. Ja tutaj nie zdążyłam jeszcze wyjść z koła, a już ludzie wstawali i pisali swoje tematy, na które chcą rozmawiać.
Czy to był efektywny dzień dla ciebie?
Bardzo, bo poszerzył mi spojrzenie na różne sprawy i na moje cele, i na to, jak mogę dojść do ich realizacji, i na to, że ludzie z, właśnie z tych kompletnie różnych obszarów mogą ze sobą w takiej bardzo luźnej formie współpracować.
Mhm. Mhm. Jak wam się dzisiaj pracowało? Owocnie. Proszę się przedstawić.
Nazywam się Łukasz Kasprzyk. Mam mówić do kamery, czy nie?
Gdzie chcesz?
Do ciebie.
Skąd jesteś?
Z Gliwic.
Jesteś na konferencji jako?
Przyjechałem jako przedstawiciel klastra Made in Śląsk.
Okej. Jak ci się dzisiaj pracowało?
Bardzo fajnie się pracowało. Myślę, że poznałem wiele różnych osób, opinii, sytuacji nowych.
Świetnie mi się pracowało z grupą, która była tak energetyczna, tak otwarta i też miała taką gotowość do dzielenia się. Bo ta gotowość do dzielenia się i wymieniania się między sobą i inspirowania się nawzajem i takiego kurczę, robimy coś świetnego, to było piękne.